Już nigdy nie wyrzucę jednorazowego młynka do pieprzu. Pewnie nawet nie wiedziałeś, że możesz użyć go jeszcze raz. To bardzo proste. Pokażę Ci, jak to zrobić. Genialny trik pozwoli nam zaoszczędzić trochę pieniędzy, a paczki z przyprawami nie będą nam się rozsypywać. Na samym początku wlej pięćset mililitrów wody do garnka. Garnek z wodą zagotuj do momentu, aż woda będzie wrzeć. Teraz zabierz młynek po swoim ulubionym pieprzu. Zamocz go częścią z młynkiem w gorącej wodzie i odczekaj kilka minut. Dzięki gorącej wodzie cały klej pomiędzy słoiczkiem a młynkiem się rozklei. Po około pięciu minutach wyciągnij młynek z naczynia. Chwyć go za plastik na górze i zdejmij. Teraz bez żadnego problemu możesz wsypać pieprz w kulkach do pustego słoiczka, zamknąć i cieszyć się najlepszym smakiem w jeszcze lepszej cenie. Każdy z nas wie, że pieprz najlepiej smakuje świeżo zmielony. Zrób kanapkę i spróbuj sam tego genialnego triku.